Chajej Sara. Życie Sary. Taką nazwę nosi nasza kolejna parsza. Na samym początku naszej parszy dowiadujemy się o tym, że Sara, żona Abrahama, zmarła. Ale w jaki sposób parsza nas o tym informuje? Zamiast powiedzieć nam o tym, że Sara zmarła mając 127 lat, parsza informuje nas o tym, że Sara żyła 127 lat. Vehu chaje Sara mea shono ve'esem shono ve'sheva shanim shnei chaje Sara. Życie Sary trwało 100 lat, 20 lat i 7 lat. Tyle było lat życia Sary. Dopiero w drugim zdaniu dowiadujemy się, że Vatomos Sara be Kiryas Arba. Umarła Sara w Kiryas Arba. Uczy nas to czegoś bardzo ważnego. Każdy z nas rodzi się i umiera. Ale czy życie to tylko początek i koniec? Każdy z nas został stworzony, co oznacza, że każdy z nas dostał od Boga w prezencie szansę, aby tu być na tym świecie. Każdy z nas dostał od Boga życie. A czym jest życie? Życie to czas. Co robimy z tym czasem, zależy od nas. Tora informuje nas o tym, że Sara żyła. I każdy dzień wypełniony był życiem. Nie traciła czasu. Każda chwila w jej życiu była właściwie wykorzystana. Widzimy więc, że nie tylko Sara urodziła się i zmarła, ale że żyła. Przez całe jej życie, przez cały ten czas, który był jej dany. Żyła z bliskością z Bogiem, życiem duchowym. Bo to odróżnia nas, ludzi, od zwierząt i od aniołów. Zwierzęta są kulosz gaszmi. Nie posiadają duszy. Są w pełni fizyczne. I cały czas jedzą i dbają o to, aby ich fizyczne potrzeby zostały zaspokojone. Anioły są kuloruchni. W pełni duchowe. Robią dokładnie to, czego chce od nich Bóg. A my, ludzie, jesteśmy po części duchowi, a po części fizyczni. Zaspokajamy swoje fizyczne potrzeby poprzez jedzenie, picie, etc. Ale mamy też duszę, część duchową i poprzez duchowe czynności zaspokajamy nasze duchowe potrzeby. Bardzo często zapominamy o tym, że mamy tą duszę i koncentrujemy się całkowicie na naszym ciele i fizycznych zachciankach. To nie jest życie, jakie miał w planie dla nas Bóg, stwarzając nas. Bóg chce, abyśmy żyli duchowym życiem tu, na ziemi. Gdyby Bóg chciał, żebyśmy byli jak anioły, to każdy z nas byłby aniołem. Ale jesteśmy ludźmi. I naszym zadaniem jest to, aby poprzez życie tu na ziemi napełniać się duchowością, duchową energią. Poprzez naukę Tory i poprzez życie według woli Boga, czyli poprzez przestrzeganie micwos, nakazów i zakazów.
Sara poświęciła każdą swoją chwilę swojego życia, każdy swój dzień, tydzień, miesiąc, rok na przybliżanie się do Boga, czy to przez modlitwę, czy inny sposób. Nikt z nas nie żyje tak długo jak Sara, 127 lat. Przeciętny człowiek żyje 70, 80 lat. Nikt z nas nie zna naszego ostatniego dnia, naszego życia tu na ziemi. To od nas zależy, jakie będzie to nasze dalsze życie. Masze haja, haja. Co było, minęło. Liczy się teraz. Życzę więc wam i sobie również, abyśmy nie tracili tego czasu, który jeszcze został nam dany, aby być tu jeszcze na tym świecie. I abyśmy żyli długo, ale abyśmy nie tylko szli przez życie, będąc żywą istotą, będąc przy życiu, ale aby każdy nasz dzień naszego życia przepełniony był w pełni życiem, czyli dobrą, pozytywną, duchową energią. Shabbat shalom.